Zobaczymy, gdzie to jest. Dobra, no gdzie to jest? W Bonbatom znowu! Tylko że gdzie... Nie, to nie to. W Marrow. A, na pchoch. To w sumie i tak z lewej. Nie, dzwonkami chyba szybciej. No tak to wygląda, jakby dzwonkami było najszybciej. Tylko tu się o nic nie pierdolnąć. Ja mam 5 uderzeń. Kurwa, na przykład do tego zjeba się nie uderzyć. Już dwa poszły. Uuu. Tu? Nie. Dobra, jesteśmy. A tu? Nie mam kompasu, to nie tu. Ale tak trzeba iść w lewo, dobra. Zaraz. Nie wiem, po chuj mi ten wryt miałem full HP. No chyba górą, naciskiem na chyba. Dobra, gdzie ja jestem? Jeszcze bardziej w lewo. Ten kurwa na mnie namierza już z kilometra, ty. No dobra, tu, tu. Tu, tu w prawo. On też kurwa ulepszony. Bo. Tu, powinno być już, tak?
Pa. Manama.
Fadastama.
Ochanga.
Ja nie chcę z wami restować, macie kurwa ode mnie ten.
SV.
Dziękuję.
Oh, Elomek.